Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie w ten piękny deszczowy poranek. Jak widzicie, z parasolem. Normalnie w taki deszczowy dzień nie wychodzę oczywiście z parasolem, ale dzisiaj ze względu na kamerę muszę ją jakoś osłaniać. No i taki dzień też trzeba po prostu nakarmić zwierzaki, także szykuję im jedzonko. Zaraz się łączymy z powrotem. Jako pierwsza jeść dostaje Wegusia. Chodź, Wegusia. Masz. Szamaj. No bo ona tutaj przecież pilnuje, żeby żadne myszy i takie rzeczy się nie kręciły, chociaż głodna na pewno więcej myszek złapie. Szamaj, szamaj. Jako druga je Roxy, która oczywiście tutaj już grzecznie czeka. Tam widzicie z tyłu kot, tutaj pies. Karmię je w piwnicy. Roxy, proszę. No, szamajcie, szamajcie sobie. Sorry za ten bajzel tutaj wszechobecny, ale po prostu ja jestem w ciągłym procesie sprzątania tutaj. <laughs> Ogarniam tą piwnicę i jeszcze cały czas wszędzie jest pełno po prostu różnych gratów niepotrzebnych. Także smacznego, Roksiałka, smacznego. No i pojadły dziewczyny. A dlaczego tak robię? Bo tu mam po prostu zamrażarkę, w której trzymam jedzonko dla nich. O, to są takie mięsne kostki zamrożone. One są na diecie surowej, dodatkowo jakieś warzywka dostają. Także wyjmuję sobie teraz dwie takie zamrożone kostki i kładę sobie tutaj do wieczornego karmienia, rozmrożą się. Tu mam już przygotowane wczoraj jedzonko dla kur, także nakładam sobie tylko dla kur i kaczek w sumie takie wiaderko nakładam i zaraz idę do nich rozsypywać to. No jeszcze, jeszcze, to jeszcze za mało. O, widzicie kawałki cukinii. To są takie grube skóry. Co prawda kaczki tego nie za bardzo jedzą, ale ogryzają sobie co tam, co tam dadzą radę, ale kury bardzo chętnie nawet taką skórę. Nic nie zostaje tak naprawdę po tym. No, dzisiaj naprawdę pogoda nie rozpieszcza. <laughs> Jest błotniście, bo padało chyba już od kilku godzin pada. Także dosyć dużo błota, muszę uważać, żeby się gdzieś tutaj nie poślizgnąć. E, łatwo o wypadek. No i ten parasol dzisiaj też trochę nie ułatwia sprawy, no ale chciałam Wam też pokazać, że i w taki dzień trzeba po prostu wyjść z domu. Jest ciemno jeszcze i mokro. Dobra, zabieram się za karmienie. Na pierwszy ogień dzisiaj idą kaczki. To dla kur zostawimy. O. Nie wzięłam sobie łopatki dzisiaj. No oczywiście mam za mało rąk. Kaczki jeszcze siedzą w swoim domku. Dopiero będę je wypuszczała. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Co tam? Musiałam wziąć parasol stamtąd, bo się boją wyjść. No deszczu to się raczej nie boją. Nie wiem, co im dzisiaj. <laughs> Się przestraszyły po prostu. No nic, zaraz wyjdą i tak. One się bardzo przyzwyczajają do y, różnych rzeczy i jak coś się zmienia na podwórku, coś w ich, w ich otoczeniu, no to jest problem. Tak samo teraz, jak przestawiłam ten kacznik tutaj jakiś czas temu, no to one jeszcze cały czas kładą się spać, tak jak wcześniej miały y, swój, swój, ten, swój wybieg tutaj. To zawsze na wieczór muszę wychodzić i je stąd tutaj zaganiać. One sobie wtedy idą tędy, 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 wchodzą tutaj przez bramkę i dopiero wtedy muszę je zagnać do kacznika, bo inaczej same nie wejdą. No odważyły się, wyszły, ale przecież nie przyjdą tutaj, bo stoję ja z parasolem i się będą bały <laughs> przyjść. Dobra, karmimy kury teraz. Muszę sobie jakoś ustawić kamerę, żebyście cokolwiek widzieli. No dziewczyny, posunąć się. Posuwamy się, posuwamy. No, posuń się. Te gotowane ziemniaczki to one sobie wpałaszują raz, dwa i potem śladu nie będzie, ale tutaj ziarno to akurat wolałabym, żeby im nie zamokło, dlatego przestawię je sobie tutaj bardziej pod dach. No, trzeba uważać na tym błocie, żeby nie pojechać. O, i ziarenka sobie będą tutaj jadły. Cały czas jeszcze nie mam tego e, daszku zrobione tutaj tak jak chciałam. Wiecie co? Za każdym razem... E, za każdym razem coś po prostu. Za każdym razem człowiek sobie przypomina, jak pada i mówi, kurczę, szkoda, że to jeszcze nie jest zrobione. No ale nie wszystkiego da się ogarnąć. No dobra, to wy sobie tutaj zajadajcie. Teraz zajmujemy się królikami. A kaczki to już sobie przed chwilą jadły, ale jak zobaczyły mnie z parasolem, to od, oczywiście od razu zwiały. No nic, będą musiały <laughs> poczekać, aż stąd wyjdę, wtedy może się przekonają. Wybaczcie ten fantastyczny kadr i moją dziurę pod pachą. E, tak, wyprałam sobie kurtkę i chyba klej nie wytrzymał. E, bo to nawet nie jest, wiecie, za bardzo szyte, tylko chyba klejone. <laughs> No niestety.
Co tam? Proszę, woda. Proszę panią. I ziarenka. Tutaj jeszcze masz sianko, dobra. Siema koleżko, zejdź. Tobie też jeszcze tutaj nie zrobiłam tej pleksy. Jak dzisiaj może będzie lepsza pogoda później, to możliwe, że się za to zabiorę. Na razie póki pada, to mam coś innego w domu do robienia. Muszę sobie postawić pod ten, nie będziecie jeszcze, jeszcze mniej widzieć, ale nie chcę, żeby mi zamokło. Dzień dobry, jak tam u pani? O, co tutaj za złączenie misek się zrobiło? Muszę te miski obmyć. Dobra, jedna. Ty jak tam z sianem? A jeszcze też jest. Proszę ziarenka. Siemaneczko. Czemu nie jesz? Szamaj. No i ostatni delikwent. Ten y, mały królik, ten miniaturka, on robi tak, że potrafi wyłuskiwać, wiecie, z, y, na przykład z owsa, zostawiać puste y, te, puste nasionka, puste skorupki. Są normalnie nasionka wyłuskane, a on zjada tylko sobie samo nasionko. Dlatego to nieraz wygląda, że on ma pełną miskę, ale to trzeba po prostu wysypać. Tam sobie kury dojedzą, co będą chciały z tego, a jemu nasypać świeżego, bo inaczej będzie miał tam po prostu same łupiny. Proszę. Dzieciaki do szkoły wyprawione, zwierzęta nakarmione, to mogę poranek już uważać za zaliczony. <laughs> Teraz jeszcze sama śniadanko jakieś sobie wrąbię i wtedy można brać się za resztę roboty. A co ja dzisiaj będę robiła? Chyba raczej coś pod dachem, bo tutaj w ogrodzie to się dzisiaj nic nie da ciekawego zrobić.
Podaruj mi trochę słońca, podaruj mi trochę słońca. A tu się robi śniadanie mistrzów. Dzisiaj na śniadanko, znaczy dzisiaj, jak zwykle, <laughs> owsianka na mleku z odrobiną cynamonu, do tego jabłuszko pokrojone w kostkę. Z naszych jeszcze jabłuszek, zobaczcie, jeszcze całkiem fajnie się trzymają, ale to już niestety ostatnie jabłuszka. Na deser orzechy laskowe, ale to już tak do pogryzienia po prostu. No i tu ekstra jeszcze robi się kawusia. Korzystając z faktu, że pogoda dzisiaj byle jaka, zabrałam się za robienie bigosu. Tutaj szatkuję naszą e, kapustę kiszoną. Zobaczcie, już tutaj niewiele zostało raptem na dnie. Już musiałam powstrzymywać nas przez ostatnie dni, żebyśmy już nic nie podjadali, żeby nam starczyło do bigosu. Do tego oczywiście też e, świeża kapusta będzie, mięsko i tak dalej, i tak dalej, ale e, przepis na kapustę i tam robienie kapusty to już chyba za rok Wam pokażę, e, bo po prostu tutaj jest trochę mało miejsca w tej kuchni. <laughs> Ja dzisiaj chciałam robić taki e, wielki gar, żeby też do słoików sobie popakować, także, także tak to wygląda. O. A odnośnie słoików, to tutaj się robi kolejna partia mięska, takiego wiecie, no na przechowanie w słoiki po prostu zapasy takie zimowe. Tutaj wczoraj sobie nagotowałam, to jest schabik taki, o zobaczcie jak się ładnie już tłuszczyk pooddzielał, schab z boczkiem. No i to wczoraj pierwszy raz pasteryzowałam, dzisiaj wieczorem znowu i po kolejnych dwudziestu czterech godzinach jeszcze raz, także kto wie, to jest tyndalizacja. Tyndalizacja nam pomaga po prostu przechowywać dłuższy czas takie produkty, także polecam serdecznie, kiedyś też na pewno nagram o tym odcinek, ale myślę, że większość z Was zna tą metodę, na pewno już stosowała, także to sobie czeka do wieczora, a ja dalej zabieram się za mój bigos. Dzień minął nie wiadomo kiedy. Już zaraz piętnasta, będzie robiło się ciemno, dlatego znowu karmienie. <laughs> No, tam jest już na ogniu sobie pomału bigosik się robi. To jeszcze wiadomo, długo pracy będzie kosztowało. Kapusta dla, troszeczkę dla królików dam, chociaż nie wszyscy zalecają, ale ja w małych ilościach podaję królikom również kapustę. Tutaj na pewno się te agentki ucieszą z kapusty. Kaczkom też posiekałam na drobne, więc też może skorzystają. Także daję im teraz, niech się najedzą i jeszcze oczywiście to wieczorne, wieczorne, no teraz to w sumie powiedzmy obiadowe jedzenie jest, no bo ono i tak przecież gdzieś o piętnastej trzydzieści, piętnastej czterdzieści już do kurnika idą, więc trzeba po prostu teraz zakarmić, no i potem idą spać. Ja nie przedłużam im dnia, na razie jeszcze mm, nie włączam im tutaj żadnej lampy, myślę o tym, coś tam kombinuję na ten temat, ale na razie jeszcze ten dzień nie jest wydłużony, dlatego też jaj na pewno jest dużo, dużo mniej przez to. No ale co zrobić? O, Wacuś idzie. Cześć Wacuś. Widzicie go? E, czekajcie, gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu. <laughs> Jak to ciężko w ogóle do kamery w drugą stronę. Co Waculo? No chodź. Dostaniecie kapusty. Dobra, daję im.
Kaczuchy dostały, ale one nie za bardzo zainteresowane. One to cały czas mają dostęp do zielonki. Króliki sobie coś tam szamają. Tak jak mówię, to takie małe kawałeczki dla nich, tylko tam z głąbów wykrojone troszeczkę. Nie za dużo, bo no wiadomo, mogą wzdęć dostać i to może się źle skończyć. Ale każdy z chęcią, zobaczcie, sobie wsuwa kapustkę. Dobra, a tu mam kapustę dla kur. One niech sobie tam dziobią na zdrowie, pewnie, że tak. Dobra, dziewczyny. Duża paka kapuchy dla Was. Proszę uprzejmie, dziobajta sobie. Towarzystwo nakarmione, grzecznie sobie wszyscy jedzą. E, tak, kury też. Kurom od razu też już wszystko dałam. Idziemy jeszcze zobaczyć, czy tam jakieś jajko w ogóle jest. Wczoraj były dwa, także dzisiaj nie spodziewam się w sumie chyba żadnego. Bo wiecie co, na pięć niosek, no bo te młode się jeszcze, tak jak mówiłam, nie niosą cały czas. To no jedno jajko, co tu, co tu dużo mówić. Szału nie ma. Niosek, nie niosek, bo tak jak mówiliście, to niektóre te kurki to są takie bardziej ozdobne niż nioski. No ale dobra, jedno jajko jest, także ładnie. Jajko do jajka i zawsze jakiś tam jest zapas. No a ja zaraz idę dalej te moje zapasy robić. Dzięki kurki za jajko. Ten bigos do, do słoików, no wiadomo, coś tam pojemy od razu, a coś będzie właśnie już jako zapasy na, na później, na półeczkę do piwnicy i sobie będzie czekało. W ogóle to bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękuję Wam za to, że przyjęliście ten mój ostatni film tak ciepło. <laughs> Po prostu no, tyle takich pozytywnych komentarzy odnośnie tego, co mówiłam. Ja wiem, że Wy to wiecie wszystko, bo naprawdę na naszym kanale większość osób jest świadomych, chyba nawet wszyscy. Podejrzewam, że, że każdy z nas wie, że tak e, trzeba robić i trzeba się zabezpieczać na, na chociażby na tą zimę, tak? Nie ukrywajmy. Jedzenie teraz jest e, drogie, także można sobie zrobić jakieś przetwory. Wtedy, kiedy jest coś taniej, można dostać, kupić, zrobić sobie przetwory i, i niech to sobie leży, niech to e, po prostu zostanie spożytkowane trochę może później. To, to jest wszystko ok, ale naprawdę bardzo fajne komentarze napisaliście. Ja przepraszam Was, że jeszcze nie zdążyłam na nie wszystkie odpowiedzieć, nawet nie dawałam serduszek, bo, bo nie chciałam też, żeby tak, że ktoś dostał, ktoś nie dostał, po prostu nie miałam na to czasu. Obiecuję, że dzisiaj wieczorem, tak, dzisiaj wieczorem do tego siądę i poodpisuję Wam na komentarze, bo bardzo pozytywnie mnie zaskoczyliście, tym bardziej, że ja jakby do tego filmu, ja wiem, że to tak chaotycznie wszystko było mówione, bo ja się do tego filmu za bardzo nie przygotowałam, po prostu to były jakieś tam moje przemyślenia, które przy tutaj, przy pracach porządkowych, przy zwierzętach mi się nasunęły. Nie chciałam po prostu nagrywać Wam jakby tego samego.
Nie chciałam kolejny tydzień po tygodniu robić sprzątania klatek, bo to moim zdaniem byłoby nudne po prostu, dlatego pomyślałam, że poruszę taki temat i naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie go przyjęliście i bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że, że będę potrafiła jeszcze, bo wiecie, takie <laughs> mówienie, tam Sylwia napisała, że, że mi do, dobrze wychodzi mówienie. Wcale nie. Ja się przy takim mówieniu bardzo stresuję i ja wiem, że gubię wątek. Chciałabym tak, wiecie, ładniej to wszystko opowiedzieć, gdzieś tam w temacie nie odbiegać za bardzo od, od tego tematu, raczej być, <laughs> tak jak teraz nawet mi się ciężko gdzieś tam słowa układają. Tego jeszcze nie potrafię. Postaram się jakoś troszeczkę bardziej następnym razem przygotować do tego, może jakiś mniejszy, mniejszy dział, nie wiem jak to nazwać, po prostu jedną rzecz poruszyć, tak? A nie tak ogólnikowo jak, jak w poprzednim odcinku. Także dzięki serdeczne, bardzo Wam dzięki serdeczne za to, że jesteście, za to, że oglądacie, za to, że komentujecie, te łapki Wasze. To jest oznaka tego, że, że no, mi to daje skrzydeł po prostu i wiem, że warto to robić, bo są osoby, które chcą słuchać tej mojej paplaniny i oglądać, co tutaj się wyczynia, co tutaj się dzieje. To jest dla mnie naprawdę bardzo, bardzo ważne i bardzo motywujące do pracy. Także dzięki, naprawdę jesteście wielcy. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!